Cześć wszystkim, tutaj Pilar z ekipy Giernizon.pl. Witam Was w kolejnym odcinku piątkowych podsumowań. To będzie chyba 21. Dzisiaj trzeba przyznać, że nie będziemy mieli żadnych wielkich wydarzeń wstrząsających doszczętnie całym growym światem. Jest tylko kilka drobnych, ale za to nie mniej ciekawych rzeczy, o których warto wspomnieć. No i to chyba wszystko. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszego Crysisa, który, będąc wielką niespodzianką, ukaże się na konsolach. O tym wiedzieliśmy już dawno, teraz wiemy jednak, że gra będzie w pełnej polskiej wersji językowej, to znaczy z głosami i tak dalej. Jest to dosyć niespodziewane, jeżeli chodzi o grę, która będzie występowała tylko i wyłącznie na platformach dystrybucji cyfrowej. I tak, by the way, jej cena będzie wynosić około 70 zł w przeliczeniu na naszą polską walutę. Czekamy.
Out there is killing people.
What are we dealing with here? Because it ain't just Karina.
We have to go now!
Get out there and fight, soldier!
Now that I'd like to
Decyzja, by w Assassin's Creed Revelations po raz trzeci kierować Ezio Auditore da Firenze, przyjęła się ze średnim zadowoleniem. Może osoby, które nie do końca cieszyły się z tego faktu, zadowoli fakt, że razem z wersją na PlayStation 3 będziemy dostawali pierwszą część przygód Altaira, który również pojawi się w Revelations. Jest jeden haczyk, takie dodatki będą możliwe tylko dla osób, które będą posiadały grę z tak jakby pierwszego sortu, czyli pierwszych egzemplarzy, które trafią do sprzedaży.
The sound of iron shocks stuck in my head. The thunder of the drums dictates the rhythm of the thoughts, the number of days, the rising of the horns.
Tydzień temu pewnie zbłaźniłem się nieco wspominaniem o nowym patchu do Minecrafta i nie sądziłem, że przyjdzie mi mówić o tej grze tak wcześnie, bowiem wyszła wersja 1.9, a właściwie wyciekła i zamiast mnie, kaleczącego waszą ulubioną grę, usłyszycie Bigona, który zna się na niej nieco lepiej i w tym momencie możecie zobaczyć odnośnik do jego filmiku.
Takiego, nie tłumaczyłem tego. Ok, przejdźmy do kolejnego.
Jeżeli już jesteśmy przy materiałach stworzonych przez naszych redaktorów, warto zobaczyć recenzję Call of Juarez The Cartel, którą zrobił Ślepy, gdzie okazuje się, że diabeł wcale nie jest taki straszny, jak go malują, chociaż nie znaczy to, że Call of Juarez jest grą ponad wszelkie miary dobrą, bo tak nie jest i wszyscy dobrze o tym wiedzą. Tydzień bez newsa o Battlefield 3 to zdecydowanie tydzień stracony. Wszyscy strasznie jarają się tąże grą, no ale trudno się im dziwić, bowiem wygląda na to, że DICE podwyższy poprzeczkę, pokaże, że potrafi robić FPS-y jak nikt inny i miejmy nadzieję, a bynajmniej ja mam nadzieję, że skopie Call of Duty tyłek i zmusi Activision do zafundowania Infinity Ward i innym studiom, które działają nad tą marką, nowy silnik, by pokazali swoje możliwości na jakimś lepszym polu. News dzisiejszego dnia mówi o tym, że beta testy tak bardzo wyczekiwane zaczną się 27 września dla osób, które zamówili preorder na platformie EA Origin, a otwarta beta zacznie się 2 dni później. My, na szczęście, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będziemy mieli okazję skorzystać z klucza zafundowanego przez jednego z czytelników i pokażemy Wam to nieco wcześniej, czyli chyba tego 27. Miejmy nadzieję. Batman Arkham City, który jest zdecydowanym faworytem, jeżeli chodzi o grę roku, będzie miał poślizg, jeżeli chodzi o wersję PC-ową. Tak, wiemy, to bardzo smutne i tak jak często się zdarza, wersja konsolowa będzie miała premierę, a właściwie datę premiery bez zmian, czyli w październiku, pod koniec października 21. Natomiast wersja na PC będzie musiała odleżeć aż do listopada. Counter-Strike to gra niemalże legendarna, pewnie będzie jakimś mitem za kilkaset, dziesiąt lat. Dzieci będą sobie o tym opowiadać, nikt nie będzie wiedział, o co chodzi, nieważne. I w dużej części graczy nie spodobał się pomysł na odrodzenie serii jako nowoczesnego, a to znaczy bardziej nowoczesnego niż do tej pory FPS-a z podtytułem Global Offensive. Innych może za to cieszyć fakt, że będzie miała ona otwarte beta testy i to w sumie już niedługo, a mianowicie pod koniec roku. W sumie nie tak niedługo, ale chyba wytrzymacie, skoro czekaliście tyle lat. Mnie jakoś Counter-Strike nowy nie jara. Nie lubię, jak rozgrzebuje się jakieś stare tradycje i Coś, co było, jest symbolem dobrego sieciowego FPS-a i próbuje się odgrzać kotleta i moim zdaniem nie mając jednocześnie zbyt wielu dobrych pomysłów na przekonanie do siebie. Niemniej jednak fajnie byłoby przetestować tęże grę i jesteśmy ciekaw, jak ona wypadnie. Cały dotychczasowy tydzień upłynął chyba pod znakiem beta testów Diablo 3 i użalania się nad sobą, dlaczego też ja nie dostałem, a kto inny dostał klucz. No, my niestety nie zostaliśmy obdarowani, ale trudno, może to się zmieni, bo nie wiem, do kiedy trwają ów beta testy. Z tego co wiem, to ludzie są chyba zadowoleni. Do internetu wyciekło, czy może zuploadowano wiele materiałów, więc wszystko można sobie podejrzeć. I miejmy nadzieję, że termin when it's done w końcu się zmieni i dowiemy się, kiedy Diablo 3 w końcu zagości na półkach sklepowych. Na sam koniec krótka informacja, że demo Forzy Motorsport 4 ukaże się 3 października, czyli tydzień przed premierą. Będzie sobie można przetestować tę grę na oczywiście Xboxie 360, bo gdzieby indziej. Mnie znacie z pseudonimu Pilar. Zapraszam Was na www.giernizon.pl, odwiedzajcie nasz kanał, nasz profil na Facebooku, na Twitterze i w ogóle wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Na razie.